Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at... at... Ah, Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... is... I am Daniel.
Witam was wszystkich tutaj Stachu Peja i jak widać gramy w Amnezję Mroczny Obłęd. Sam nie wierzę, że to robię, ale dobra. Hmm. Spoko. Yy. Hmm. Czy mam iść za płynem, czyli... Gdzie to jest? Tam to idę tu. Haha, eksplorowanie musi być. Hmm, da się tu biegać? Da się chyba. Uuu, fajne otwieranie drzwi. No trochę mam lagi, nie wiem czemu. Hmm. Tak, nie wiem co robić. Czemu się kładzie? Co jest? Dobra, nie pytam. Mhm, czyli tam się nie idzie, spoko. O, straszne. Bardzo straszne. Przestraszyć się otwierających się drzwi. No, dobre. Mhm. O, mogę skakać. O, wazon. Nie ma wazonu. O. Miło. I co ja mam powiedzieć? Aha. Będę nagrywać z Battlefielda trójeczki. Być może z kolegą, być może nie. Zobaczę jeszcze. No to wszystko. Co?
E, nie wnikam. Dobra. Nie, nie. <laughs> Nie pytam. I z czego tam, e, jeszcze z czegoś, tylko że mój komputer się musi najpierw ogarnąć, bo za dużo rzeczy mam poinstalowanych i muszę parę jeszcze usunąć. Coś szło. O! Można się... Można się wychylać, jaki bajer. Dobra, sprint. Niu. Niu. Jakie fazy, jaki drift. Czemu nim miota jak szatan? Ja nic nie klikałem. Dobra. Ale nic nie pobije miotły. Miotła była super. Krzesło pierwsze? O! Dobra. Nie obraźcie się, jak sobie rozjaśnię, bo ciemno. Tak. Co? Z tego się nie da norm... Nie, nareszcie. Ja, dziwne rzeczy się dzieją. Tak. Nie wiem, o co chodzi. Czy to tak ma być, czy nie. Ale mniejsza. I... Dobra, idę stąd. Chwila. Nie wiem, wydawało mi się chwilę, że mogę sprintować, ale o, mam lekki ból głowy. Nie. Stare archiwum. Butelka by mi spadła. Dobra. Minuta czterdzieści jeden, nie wiem ile nagrywam, ale nagram do pięćdziesiąt na moim zegarku. Dobra. <laughs> Musiałem podskoczyć. I w dalszym ciągu książka. Nie mogę biegać. E, dobra, to było straszne. Przydałoby mi się światło. Tak myślę. Mm. Szafa.
Koleś jest naćpany, czy mi się zdaje? Nie lubię takich dźwięków. Le, ile robactwa. Fu. Lul. Ale dobra. Mniejsze. Wiem! Muszę pobrać jakieś custom story. Będę nagrywał. I trzymam trzydzieści F P S ów. Pewnie dlatego, że zostawiłem rozdzielczość taką, jaką mam. Gdybym miał mniejszą, to by było lepiej. Głowa mi zaraz pęknie. Tam mam iść, to tam nie idę. Chyba jednak pójdę. E, tak. Nie! I po co się tam gapisz? Rozumiem, że ciśnienie nie zostało wyrównane i stąd takie coś. Tylko dlaczego on dziwne dźwięki się wydaje? Dobra. Oj tam, oj tam jego dźwięk. Latarnia! Jest dobrze. Już przez chwilę myślałem, że mam mikrofon nieopuszczony i by była dziwnie, źle. Ale mam oliwy dużo. To jest... To jest dobrze. Ja oszczędzam. A skoro oszczędzam, to nie zużywam. No. A, w tą stronę jest spoko. Światło! Mogę! Mogę biegać! Dobra. Szukamy dobrych rzeczy. Nie wiem czego, ale dobra. Książki. Ale miotu i tak nic nie pobije. To, to trzeba przyznać. Miotła rządzi. O! Aha. Nie lubię szaf. Lubię szafy. O! Miotła! Mogę wziąć miotłę? Mogę! Ta miotła się nie chce zaklinować. Dobra. Co? Ja! Ta gra już mi ryje mózg. Nie, bo się oparzę jeszcze. I be... noga mi cierpła. Ale i tak się cieszę, że naprawdę... Nie, ja mogę biegać. Zobaczcie jeszcze raz. Dobra. Zaraz tam pójdę, spokojnie. Nią. Tysz, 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 to sprinty.
Uuu, rozlałem. A nie ja. Tego nie rozlałem, spokojnie. Chciałem poprawić mikrofon. Ehm, szukam, tak, paliwa. Krzesiwa, boże. Jakiego paliwa? Mhm. O.
nineteenth of August, eighteen thirty-nine. I wish I could ask how much you remember. I don't know. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength. God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner... One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits.
A, czyli mam zabić Aleksandra i goni mnie cień. Mm, spoko. O. Jaki bajer! Główny hol. O. Czas mi się kończy za cztery minuty. Ale pamiętajcie, jak macie miotłę, uważajcie, bo zacznie robić dziwne rzeczy. Z tego wynika. Teraz mi mówi, że mogę biegać. Nie, patrz.
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
Ja tam nie idę.
I don't believe I have. Is it connected to the...
O, duże drzwi, idę tam.
What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery.
Mm.
In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Krzesła. Ech. Przed tym... Czymś powinno być ostrzeżenie przed tym białym. Mm. O, ustawiłem. Dobra. Tu, tu, czy tu jest coś ciekawego? Ty, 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 ty. Wow! Glut! Fajnie.
No, robaki, które się nie da zatłuc, spoko. Dobra, ja zaraz kończę, tylko się jeszcze tutaj rozejrzę. Skąd ja? Stamtąd. Skąd? Tak, stamtąd, dobra. Już się zgubiłem. Piwniczka winna. Wino! Laboratorium. Najpierw pójdę górą. Chociaż skoro pokazujesz, że mam iść tam, to może dla ciekawości tam pójdę. Jaki speedhack! Nie pójdę. Mmm, zadanie. Tak. Dobra, to nic. Czyli tutaj kończymy. W następnym odcinku idę górą. Potem pójdę sobie do laboratorium. Bo potem do piwniczki winnej, bo jak w laboratorium trzeba będzie jakieś chemikalia robić, to wolę tego nie robić po pijaku. Ha, ha, ha. Dobra, nie pytam. Ta gra jest straszna. Ha, ha, żartowałem, ja się nie boję. Tak więc zapraszam do oglądania moich jakże to nudnych filmików, do komentowania, jeżeli nie macie co robić, i subskrybowania, jeżeli naprawdę wam się nudzi. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.